Po raz pierwszy w historii chyba wpadnie tego. O, a jak tamten uderzył w ogóle? Że chyba po raz pierwszy wpadnie niestety ten. E, trzy części jednego odcinka. Ała. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Uskowika D W W, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Re-Volt. A właściwie to można powiedzieć taki bonusowy odcinek serii Zagrajmy w Re-Volt, bo jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku praktycznie ukończyliśmy jeden z turniejów, czyli właśnie z e, turniej z Simulation Cup i po prostu przeszliśmy i zdobyliśmy tytuł Revolta. I jako że udało mi się odkryć, że tak naprawdę po tym jak, jak zdobędzie się jeden turniej, jeden puchar, to tak naprawdę reszta jest taka sama, to stwierdziłem po prostu, że no już mamy ukończoną grę tak naprawdę w stu procentach i nie musimy przechodzić jej dalej. Ale jeszcze brakuje kilku rzeczy, które chcę wam pokazać. Mianowicie chcę wam pokazać najpierw tego, chcę wam pokazać ee, tego oto tryb, czyli oczywiście Stunt Areny, jak ona wygląda. Kiedyś wam pokazywałem ją, jak już wygląda przede wszystkim z recenzji na N sześćdziesiąt cztery po mojemu, ale nie było okazji, żeby jej pokazać oczywiście na wersji PlayStation jeden, dlatego zamierzam ją tutaj pokazać i zobaczymy, jakie będzie porównanie, bo nie ukrywam, że w tamtym przypadku mi się o wiele lepiej się sterowało. Zobaczymy, czy tutaj w ogóle coś będzie bardziej pokazane przede wszystkim. Tu oczywiście ten tryb to jest takie coś, że po prostu możesz sobie wziąć jakikolwiek samochód i tak jakby pojeździć na tych, na trasach, żeby albo potestować, albo po prostu zdobyć jak najwięcej gwiazdek, które nie pamiętam dokładnie co, co znaczyły, ale cóż, to akurat nie będzie problemu z tym, z zapoznaniem się z trasami. I z tego co widzę, chyba będę musiał wjechać na górę, dlatego zaraz to zrobimy i postaramy się oczywiście to już wszystko. Dobra, jest pierwsza gwiazdka. Przynajmniej nie odejdę tu już z niczym praktycznie. <laughs> Eee, chwila, cofnij się, cofnij, cofnij. No, teraz proszę mi tutaj powoli. E, znaczy nie powoli, bo to ja jednak muszę mieć dosyć sporą prędkość, ale tu proszę teraz, dziękuję. Dobra, teraz tu może wjadę i wyskoczę. Uuu, nie! I wróciłem się na sam początek praktycznie. Ach! Tak jak mówiłem wtedy z tą pangą, że to nie jest dobry wybór na, tak naprawdę tego samochodu, bo widzicie, jaki on jest beznadziejny, jeżeli chodzi o sterowanie. Nie wiem, jak trzeba po prostu mieć mocną prędkość, żeby kurde się rozpędzić i żeby to ogarnąć. Ale jak widać, jeżeli chodzi o to porównanie właśnie, to troszeczkę jest lepiej w porównaniu oczywiście do wersji z tego, z N sześćdziesiąt cztery po mojemu, ale to nie znaczy tak, że to jest oczywiście ideał. Ale wiem jedno przede wszystkim z tego, z tego odcinka, że na pewno tutaj nie będzie już kurde z pięćdziesięciu minut odcinka, tak jak to było poprzednim razem, gdzie kurde gra stwierdziła, że o, masz tam, damy ci bardzo długie trasy, to pojedziesz sobie troszeczkę.
I mi się to mega nie podobało, bo musiałem tnąć niestety odcinek na trzy części, bo patrząc na to oczywiście jak ja robię, to ja nie lubię, ja nie lubię po prostu dawać jak najdłużejszych odcinków, bo wiem doskonale z doświadczenia, że wy byście i tak nie obejrzeli tych odcinków, bo za długie po prostu by były. Dlatego stwierdziłem, że o, piętnaście minut będzie takie ideałem. Ewentualnie trzydzieści właśnie na jeden ten odcinek. O, tutaj jest w ogóle ten. Trafiłem i zobaczymy, czy dam radę to ten. Powolutku to wziąć. Nie tego chciałem. A, tutaj jest taka jakby wyskocznia trochę. Dobra. Tu akurat chyba tego jeszcze nie miałem okazji ten zobaczyć. A widzę, chyba jest problem, bo nie mogę się ten rozpędzić. Kurde, nie mogę się rozpędzić. Nie mogę się rozpędzić i nie wiem, co ja mam tutaj zrobić. Oj, chyba rzeczywiście za ten, chyba beznadziejny samochód wziąłem, że to chyba nie jest odpowiedni wóz do tego. No bo, bo widzicie, ja nie mogę nawet się ten, ja nie mogę nawet się tam wybić. Jedyne co robię, to się rozpędzam i praktycznie w połowie może dopiero docieram. Nie, to chyba nie był odpowiedni wybór. Ja, mucha, ja muszę się tam chyba wrócić na górę i powoli to podjechać. A dobra, dobra, zobaczymy jak to ten. Oczywiście z tego, z obietnicy taką jaką dałem wtedy podczas poprzedniego odcinka, to na pewno już wam pokażę gotową trasę, którą zrobiłem w Custom Track. To akurat nie musicie się o to martwić. Mam ją gotową i pokażę wam, jak ona mniej więcej wygląda. I powiem mniej więcej historię tego, jak ona ma wyglądać. Oczywiście by nie było, ja zasłonię na tym, na montażu nazwę tego, nazwę tej trasy. Whee! To było piękne, nawet nie mogłem jechać do końca. Panga jest beznadziejna, nie bierzcie jej nigdy. Ja ją wziąłem tylko dlatego, żebym pocierpiał. Tak jak widać, ale praktycznie dla was można zrobić wszystko. Yy, dobra, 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 dobra. Może się tam wrócę i spróbuję jeszcze raz podjechać. Bo w tym momencie mam na ten moment sześć tych, sześć gwiazdek. A chciałbym mieć chociaż dziesięć, jeżeli będzie taka możliwość. A przynajmniej tak przy okazji tego. Powoli, powoli. No to wy widzicie? Ja już byłem gotowy. Zatrzymało mnie. Bo gra stwierdziła takie, nie, musisz zmienić wóz. A najgorsze, że żaden inny nie pasuje. Bo nawet Vulcan Turbo, szczerze powiedziawszy, jakby nawet podjechał, to i tak by nie pasował, więc to chyba, to nawet nie ma różnicy, czy wybiorę ten wóz, czy tamten wóz, to nie ma różnicy. Tak naprawdę to nie wiem, co ten Panga może tutaj zdziałać, bo on jest taki słaby.
O, teraz mnie znowu zatrzyma. Nie! Nie zatrzymało mnie. Ale prawie, prawie, prawie. Ale chociaż mam kolejną gwiazdkę. To jest najważniejsze. Lepsze już to niż nic. Uuu, nie tak mocno, nie tak ostro, droga pango. Dobra, ja tu może wyskoczę. Powiedziałem, wyskoczę. Wyskoczę. Halo? Ty, nie wierzę. Utknąłem. Ja tam utknąłem przez chwilę. Dobra, jeszcze raz podjedziemy. Zobaczymy, jak mi teraz wyjdzie ten przejazd. Bardzo dobrze mi wyszedł. Praktycznie ten, praktycznie utknąłem. O, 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 co tutaj się dzieje? <laughs> Dobra, muszę przyznać, to jest, to jest akurat... Tu akurat się świetnie bawię, muszę przyznać szczerze. Z tymi wszystkimi błędami i tym podobne związanym z Re-Voltem, że stanę i praktycznie nie będę wiedział, gdzie jechać dalej. O, chwila. Tu chyba mogę wjechać. Co prawda to chyba nie jest to miejsce, gdzie wtedy wjechałem. Ale zaraz sprawdzimy. A nie, to jest tu. Eee, powoli. Powoli, panga. Powoli. Chcę chociaż tego. Chcę chociaż... Yy, trzecią gwiazdkę. Dobra. No tak, bo przecież tu nie wjadę. Za słaby wóz mam, żeby zrobić takie triki a la Tony'ego Hawka. A szkoda. Powoli. Poproszę, po, y, inaczej może. Poproszę na górę. O ile będę mógł tu wjechać na górę. A jak patrzę na to, to chyba nie będę mógł. Chociaż? Może będę mógł. Bo mam wciąż, przypominam, mam tego, mam obecnie osiem, a chcę zdobyć jeszcze ten, jeszcze dwa. Powoli! Powoli! Stój! A, oczywiście. Ej, i znowu mnie zatrzymało. Podoba mi się to. Let's go! Dobra, mam już dziewięć. Jeszcze tylko jeden i możemy stąd się wynosić i pokazać, pokażę wam moją tą e, customową trasę, którą zrobiłem specjalnie dla was. Więc jeszcze tutaj jeden praktycznie z tych kolegów tu czeka. O, zrobimy to w taki sposób. Stój, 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 stój. Wiecie, co ja chciałem zrobić? Ja chciałem z wyskoku to zrobić. Ale to chyba nie jest dobry pomysł na ten wóz. Ja po prostu postaram się tak wjechać. Dobra, mamy dziesięć, możemy się stąd wynosić. Tak jak powtarzam, nie bierzcie pangi. Nigdy w życiu nie bierzcie pangi. Ona jest beznadziejna i nie ma co tak naprawdę tego. Nie ma co tak naprawdę e, się z nią męczyć, bo jest beznadziejny to samochód. Po co ja brałem? Nie wiem. Nawet nie będę tego określać w, W żaden możliwy sposób, można powiedzieć. Ale dobra, teraz tak jak już obiecałem, czas na pokazanie e, wam specjalnie customowej trasy. Najpierw, żeby to zrobić, musimy władować naszą e, trasę, bo kiedy ją zrobimy, to zapiszemy ją co prawda w karcie pamięci, ale musimy ją też samo, samodzielnie władować, żeby ten, żeby e, gra po prostu znalazła ją. Ale cóż, teraz wchodzimy oczywiście w Single Race. W tym przypadku weźmiemy Simulation Mode, nasz tryb. Wybiorę sobie jeden z tych, wybiorę sobie jeden z nowszych samochodów, który się odblokował i to będzie ta trasa, oczywiście będzie zasłonięta, aby nie było, i zobaczymy, jak ona teraz pójdzie. Ja już ją trochę testowałem i jest ona, dziwnie mi ona wyszła, ale przez to, że to trochę ma ograniczone jednak możliwości, to stwierdziłem, że dobra, już niech będzie tak. Ale to zaraz powiem, jak będzie wyglądać ta trasa. No i cóż, moi drodzy, witamy serdecznie na trasie, która się nazywa, a przynajmniej tak ma wyglądać, Melbourne Park. Dla tych, co wiedzą, czym jest Melbourne Park, to odpowiadam. Zrobiłem to taką... O kurde, ale żem przeskoczył. A, mogę tam jednak przeskoczyć, nieźle. Że powiem tak tego, że to, ta trasa to jest takie jakby... Jak najlepiej próbowałem odwzorować tor z y, prawdziwej Formuły jeden, czyli oczywiście sam Melbourne Park, który jest w Australii, na którym kierowcy F jeden się ścigają tak w okresie marca, kwietnia mniej więcej. Ale oczywiście przez to, że niestety okazało się, że to tutejsza wersja ma ograniczenia, to musiałem zrobić mniej więcej to w taki sposób, jaki jest. I wydaje mi się, że mój efekt jest dosyć spoko, bo nie jest aż taki beznadziejny, jakby się wydawało, bo jest troszeczkę jednak, jakby nie patrzeć, wymagający z tymi wyskoczniami. I powiem tak, ja chciałem to zrobić troszeczkę inaczej, że ja chciałem zrobić taki mieszankę przede wszystkim wszystkich e, wyskoczni, mieszankę wszystkich tych problemów i tak dalej, ale niestety najgorsze, że Re-Volt nie pozwolił mi na to. A, dla, a dlaczego? Dlatego, że według niego ten, według niego były dziury. Bo chciałem zrobić takie fajne te, ale zawsze gdzieś mu mówił, że e, to trasa nie ma połączenia, to musisz tego, musisz zastąpić czymś innym. I za każdym razem tym, co teraz jadę, musiałem zastępować. Mimo tego, że jakaś dziura miała jakiś, nie wiem, taki mniejszy praktycznie element i tym podobne, to jednak krzyczała, że to nie jest dobry pomysł. Dlatego musiałem to ograniczyć do najprostszych niestety możliwości. A szkoda, bo naprawdę chciałem zrobić o wiele, wiele trudniejszą trasę, o wiele taką bardziej przygotowaną, a niestety musiałem się ograniczyć właśnie do najprostszych mechanik przede wszystkim. Ale tak jak już mówię, że postanowiłem zrobić właśnie Melbourne Park. I dlaczego Melbourne Park? Bo to jest jedna z moich ulubionych tras, jeżeli chodzi o Formułę jeden. Zawsze jak widzę, zawsze jak jest ten wyścig, au, to bolało, zgubił się. <laughs> Tak jak widać. O, Siema chłopaki. Oła! O! To bolało. E, dobra, powoli, powoli. Chcę stąd wyjechać. Dobra, teraz będzie dobrze. Że Melbourne Park to jest akurat moja ulubiona trasa, jeżeli chodzi o F jeden. Zawsze jak ścigałem się w właśnie tym kwietniu, to co prawda nie wstaję na ósmą rano, żeby oglądać ten wyścig. O kurde! To było ładne. Nie dość, że go jeszcze wybiłem, to jeszcze sam dostałem potem. Ale to było akurat piękne. To zawsze lubię to oglądać. Co prawda wiadomo, ósma godzina, jeżeli chodzi o czas polski, to jest beznadziejny czas, bo praktycznie niedziela to jest jak wstanie do pracy. Ale dla fana F jeden, który na przykład ten, dla fana F jeden tutejszego, który ogląda F jeden od dwa tysiące czwartego roku, to nie jest akurat problem. Pamiętam, jak kiedyś miałem problem, jak chciałem wstać na siódmą rano do wyścigu, to mimo że ustawiłem sobie budzik, to <laughs> nie wybudziłem się. Widocznie miałem tak dobry ten, miałem tak dobry sens, że stwierdziłem, dobra, lepiej nie. Ale cóż, w takich przypadkach można byłoby to przede wszystkim wykręcić. Potem się śmiałem, że coś nie wstajesz, kurde. Wszyscy słyszeli, ale ja nie słyszałem tego. Widocznie mi się tak dobrze wtedy spało, że nie zauważyłem takich najmniejszych nawet detali. Ale cóż, taki Melbourne Park ala został ukończony przeze mnie trzy minuty trzynaście sekund pięćdziesiąt cztery sety, więc oczywiście to czas został wykonany. Niestety w Single Race jest taki problem, że nie mogę pokazać od razu wszystkich wyników, że jeżeli chcę wszystkie, to niestety muszę poczekać, aż wszyscy dojadą, a opowiedzmy sobie szczerze, jaki jest sens czekania tak naprawdę na wszystkich rywali, którzy będą tutaj jechać? Zwłaszcza że widzicie, ile tak naprawdę drugi ma ten straty do mnie, a patrząc na to, jak on jedzie, to on wciąż ma problemy, żeby w ogóle mnie dogonić, dlatego pozwólcie, że tym razem nie pokażę, kto dojechał do, do końca i tym razem tylko zostawię na powtórce, żeby po prostu tego, o, co tu się stało? Powtórce, żeby po prostu, e, myślę, tak podsumować. Tak więc, cóż, myślę, że już tutaj możemy zakończyć właśnie tego Re-Volta, właśnie powtórką na e, ostatnim okrążeniu praktycznie tego wyścigu. I tak jak mówię, jeżeli ktoś będzie miał okazję zagrać w Re-Volta, czy to na P C, czy to na P S jeden, czy to na N sześćdziesiąt cztery, jak najbardziej polecam. Nie będziecie żałować i będziecie naprawdę miło się bawić przede wszystkim na tej części. No ale cóż, tak jak już mówię, ja już w tym momencie będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że odcinek bonusowy wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie do następnego let's playa. No i cześć!